Dzień dobry Państwu. Dzisiaj porozmawiamy na tematy strategiczne, a główne pytanie odcinka brzmi: jaki plan ma Władimir Putin? Obserwujemy tego człowieka już dwie i pół dekady i w tym czasie mogliśmy wielokrotnie przekonać się, że on działa raczej taktycznie niż strategicznie i podejmuje takie decyzje, które wydają mu się korzystne w danym momencie bez uwzględnienia dalekosiężnych skutków. Jestem przekonany, że ta wyjątkowo trudna sytuacja, w której obecnie znajduje się i Rosja, i Putin, są właśnie wynikiem szeregu tego typu taktycznych decyzji, które w danym momencie wydawały się sensowne, a które ostatecznie zaprowadziły Rosję do tego miejsca, w którym znajduje się dzisiaj. A gdzie się Rosja znajduje? W pozycji chińskiego wasala, który toczy wojnę przeciwko połowie świata, której nie ma szans wygrać, a którą nawet jeśli wygra ogromnym kosztem, to nie będzie w stanie na niej zbyt wiele zyskać. Co Putin próbuje osiągnąć w tej chwili? Jakie używa metody, żeby to faktycznie uzyskać i co Ukraina i Europa próbują temu przeciwstawić. Zacznijmy od linii frontu, od tej pierwszej czysto wojennej warstwy. Tutaj Władimir Putin i jego dowódcy zachowują się dość niezgrabnie. Gdyby nie ogromna przewaga w zasobach, w ludziach, w amunicji, w lotnictwie, artylerii, broni pancernej, to prawdopodobnie ta wojna już dawno skończyłaby się ich potężną porażką. W tej chwili armia rosyjska prowadzi natarcie na szeregu różnych kierunków. Tutaj pozwoliłem sobie je zaznaczyć tak mniej więcej. Mamy tutaj kierunek kupiański, limański, siwierski, czasiwjarski, torecki, pokrowski i dalej tutaj, nazwijmy go w ten sposób, Dniepropietrowski, bo tutaj Rosjanie zaczynają powoli wchodzić do okręgu Dniepropietrowskiego Ukrainy i kierunek zaporoski, który także jest aktywnie mm, Jest aktywny w tym sensie, że Rosjanie tam próbują nacierać. Oczywiście jest parę kierunków, które są bardziej aktywne. Cały czas to tak wygląda, że Rosja naciera na wybranych kierunkach bardziej intensywnie, a na niektórych po prostu mniej aktywnie. W tej chwili możemy wyróżnić tutaj przede wszystkim kierunek pokrowski, pokazuję go kursorem, to jest to miejsce, i kierunek kupiański, ale tak naprawdę w wielu z tych miejsc natarcie rosyjskie pozostaje bardzo aktywne. Dlaczego w taki sposób? Dlaczego Rosjanie ciągle nacierają i to nie zwiniętą pięścią, tylko rozcapierzoną dłonią, łamiąc przy tym jedną z dość podstawowych zasad koncentracji sił. Jeśli by chcieli przebić front, musieliby gdzieś siły skoncentrować do takiego potężnego uderzenia. To jest jednak przede wszystkim bardzo trudne z przyczyn tak, technicznych i taktycznych. Współczesna wojna bardzo utrudnia skupianie sił i duże szturmy. Całe pole bitwy jest dobrze widoczne w obiektywach dronów, na zdjęciach satelitarnych. Oczywiście to nie jest tak do końca w tym sensie, że bywa tak, że pogoda nie sprzyja dronom, bywa tak, że drony w niebie się wymieniają, że na danym odcinku pozycja droniarzy została na przykład zbombardowana i powstaje luka w tej obserwacji. Niemniej poziom obserwacji pola bitwy jest nieporównywalnie wyższy niż we wszystkich dotychczasowych wojnach. Oboje przeciwnicy widzą zdecydowanie więcej niż jakakolwiek armia wcześniej, więc skupianie sił do dużego natarcia jest trudniejsze i ogólnie natarcie jest trudniejsze. Nowym zjawiskiem na tej wojnie jest tak zwana kill zona, kill zone, czyli strefa śmierci. Droniarze starają się stworzyć na danym obszarze teren, gdzie wszystko, co się pojawi, zostanie wyeliminowane przy użyciu właśnie skoordynowanych ataków dronami. Niedawno jeden z rosyjskich żołnierzy publicznie opowiadał o sytuacji na polu bitwy i stwierdził, że kiedy ich pozycja została dostrzeżona przez siły zbrojne Ukrainy, to przyleciało około osiemdziesięciu dronów, żeby te pozycje zniszczyć. Niewyobrażalna rzecz.
Dlaczego więc, skoro nacieranie jest tak trudne i skoro Rosjanie tracą zabitymi i rannymi nawet i półtora tysiąca ludzi dziennie, dlaczego cały czas to natarcie trwa? A przypominam, że ono zaczęło się w październiku roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Aż tak dawno. Swoją drogą możemy tutaj zaobserwować, jakie były sukcesy. To jest kawał czasu od dwa tysiące dwudziestego trzeciego, od października, prawie dwa lata już. Niemal dokładnie dwa lata mijają. Wtedy to był początek bitwy o Awdijewkę, chociaż to nie jest do końca precyzyjne określenie, bo bitwa o Awdijewkę trwała lata wcześniej, jeszcze przed rokiem dwudziestym drugim tak naprawdę, ale w pewnym momencie po prostu to natarcie zostało zintensyfikowane, więc ta ostateczna bitwa o Awdijewkę. I jeśli tutaj byśmy zmierzyli do najdalszego punktu, to może tu, tutaj to już nie ma sensu, bo tutaj do tego punktu Rosjanie szli z Marinki, a nie z Awdijewki. Ale myślę, że możemy zmierzyć właśnie tutaj no sześćdziesiąt kilometrów w dwa lata na stosunkowo wąskim wycinku frontu. Tyle Rosjanie uzyskali przez dwa lata, tracąc przy tym zabitymi i rannymi setki tysięcy ludzi i oczywiście tysiące jednostek sprzętu i miliardy dolarów na to, żeby tam dotrzeć. Po co? Czy nie byłoby lepiej dla Putina zebrać tych żołnierzy, zebrać ich w jednym miejscu, przeszkolić i wysłać na przykład znowu na Kijów od północy? Biorąc pod uwagę, że cały czas trwa wojna, siły ukraińskie są zebrane na froncie i nagle pojawia się dwieście tysięcy żołnierzy na północ od Kijowa i prowadzi ostateczne natarcie. I tutaj pojawia się kilka problemów z takim podejściem. Po pierwsze, zgromadzenie dużej liczby uzbrojonych ludzi na terenie Rosji i szkolenie ich jest prawdopodobnie uznawane przez władze w Rosji za politycznie niebezpieczne, bo ci ludzie mogą uciec, mogą się zorganizować, mogą się zbuntować. Po co nam to? Po drugie, Ukraina nie jest tak słabym przeciwnikiem, żeby tego nie wykorzystać. To znaczy, jeśli by Rosjanie cały czas nie nacierali, to Ukraińcy też byliby w stanie budować rezerwy i nie wiadomo, jakby się to skończyło. Widać, rosyjskie dowództwo sądzi, że Ukraińcom poszłoby lepiej i że to nie ma sensu. Jest jeszcze trzecia przyczyna, polityczno-wizerunkowa, bo w tej chwili wygląda sytuacja tak, że rosyjski przemysł i naftowy, i zbrojeniowy są atakowane skutecznie ukraińskimi dronami, a bywa, że i na przykład Neptunami. Pociski Flaming zadebiutowały, ale jeszcze wstrzymujemy entuzjazm, one jeszcze rosyjskiego przemysłu nie atakują. Tylko że to nie wygląda tak źle, że płoną te rafinerie, skoro przecież armia naciera na pozycje ukraińskie i jeszcze zdobywa teren, a jak zdobywa teren, no to znaczy, że Ukraina traci teren, czyli Rosjanie wygrywają, Ukraińcy przegrywają i wizerunkowo wszystko się zgadza. Więc myślę, że to też jest ważny czynnik. Ale jaki w tym jest plan? Bo wygląda to trochę tak, jakby go nie było. Jakby Putin po prostu nacierał dla nacierania. Tutaj prawdopodobnie nie ma planu strategicznego. Plan strategiczny powinien, jak się wydaje, zakładać jakieś aktywne działania, manewry, tworzenie rezerw, otwieranie nowych kierunków, chociaż akurat próbowali otworzyć nowy kierunek w zeszłym roku pod Charkowem, na północ od Charkowa w okolicach Wowczanska, a w bieżącym roku przeszli granicę z okręgu kurskiego w Rosji do okręgu sumskiego w Ukrainie. To była jednak bardziej reakcja na ukraińską operację w Kursku i jej rozwinięcie niż faktyczny rosyjski plan. Czyli w zasadzie można by powiedzieć, że Rosjanie, rosyjskie dowództwo polityczne po prostu czeka. Czeka, aż ta ciągła presja na państwo ukraińskie doprowadzi do jego załamania się. Nie ma żadnego manewru, żadnej próby przebicia ostatecznym jakimś zrywem linii ukraińskich, a nawet jeśli to się parę razy udawało, na przykład ostatnio na północ od Pokrowska metodą infiltracji pozycji ukraińskich, to nie mieli Rosjanie wystarczających rezerw i możliwości przygotowanych do tego, by ten wyłom wykorzystać zgodnie z wojenną sztuką. Wcześniej zdarzały się podobne przypadki, więc oni po prostu nacierają i prawdopodobnie Putin liczy na to, że w którymś momencie Ukraina się zmęczy. Można zrozumieć ten plan, bo tutaj przede wszystkim jest to próba wyniszczenia przeciwnika. Choć zaraz wyjaśnię, dlaczego według mnie nierozsądna próba.
Bo Putin wychodzi prawdopodobnie z założenia, że skoro Rosja jest znacząco większa i kilkukrotnie bardziej ludna, to będzie w stanie po prostu doprowadzić do sytuacji, w której Ukraińcy się skończą, a Rosjan jeszcze zostanie. I po prostu ostatni Rosjanin, jak już Ukraińców braknie, przejdzie po pustej drodze do Kijowa i go zajmie. Można zrozumieć stojącą za tym logikę. Jest to jednak nierozsądne, bo jednak w wojnie na wyczerpanie każda ze stron powinna ograniczać własne straty i maksymalizować straty przeciwnika, podczas gdy strona rosyjska podchodzi do tego w sposób, jak mi się wydaje, nierozsądny, ciągle atakując, maksymalizuje własne straty, a przeciwnik siedzi w obronie. No tylko jeśli że Rosja by zaczęła minimalizować własne straty, siedzieć w obronie, no to właśnie Ukraina mogłaby tworzyć rezerwy, a wewnątrz wyglądałoby to w samej Rosji wizerunkowo słabo, bo rafinerie płoną, a sukcesów na froncie nie ma. I w tej sytuacji pojawiają się różnego rodzaju kolejne warstwy, ponieważ mówimy nie tylko o samym polu bitwy. Władimir Putin, jak się wydaje, lepiej się czuje w tej warstwie politycznej. Tam można wiele osiągnąć rozmową, przekupstwem, kłamstwem. To są te narzędzia, w których Putin, zresztą były pracownik radzieckiego K G B, nie wojskowy, tylko właśnie kagiebista, tu się czuje lepiej wyraźnie. Więc tutaj mamy na przykład działania na warstwie politycznej i medialnej. Bardzo silnie i często skutecznie Rosja próbuje oddziaływać na ukraińskie społeczeństwo i na państwa europejskie, na polityków i na zwykłych ludzi. I tutaj mamy szereg różnych działań, które mają skłócić Europę z Ukrainą. To doskonale widzimy w Polsce, bo metodą na przełamanie tego impasu na froncie byłoby na przykład sprawienie, że w Polsce wygra jakaś partia antyukraińska, jakiś Grzegorz Braun, który zamknie lotnisko w Rzeszowie, zamknie granice i powie, że nie będziemy tutaj więcej hubem logistycznym dla Ukrainy. To byłoby szalenie korzystne dla Rosji. Swoją drogą byłoby absolutnie sprzeczne z naszą racją stanu, bo Rosja nie jest dla nas państwem przyjaznym.
Są tutaj też działania wprost agresywne, skierowane w stronę Polski, w ostatnim czasie Danii, Estonii i wielu innych państw. Mamy podpalenia, mamy różne naruszenia przestrzeni powietrznej. Ostatnio to się stało dużym i nie bez powodu tematem. Drony nad Polską, myśliwce nad naszą platformą wiertniczą, myśliwce w przestrzeni powietrznej Estonii, drony nad Kopenhagą. Dzieje się dużo. To ma wiele różnych zadań. O tym zresztą już mówiliśmy. Jednym z tych zadań jest na przykład sprawienie, że Polacy, Duńczycy czy Estończycy zaczną się bardziej martwić o własne bezpieczeństwo i zachowają zasoby dla siebie, zamiast wesprzeć nimi Ukrainę. Bo w końcu w każdej chwili może nadejść atak, więc może zamiast się rozbrajać, to my będziemy to uzbrojenie, te amunicje, te pieniądze zostawiać u siebie. No jest to rozsądne podejście i Federacja Rosyjska celowo stara się stworzyć taką sytuację, w której rozsądne będzie się wydawało pozostawienie Ukrainy bez wsparcia, co jest niebezpieczną sytuacją, bo w tej chwili absolutnie najlepszym sposobem na to, żeby osłabić Rosję, jest wzmocnienie Ukrainy. Jeśli Polska wystrzeli pocisk manewrujący w na przykład fabrykę dronów rosyjskich, to to będzie akt wojny, który będzie eskalacją i to będzie duży problem. Karetka to u mnie. Jeśli Ukraina zrobi dokładnie to samo pociskiem, który zostanie kupiony za polskie pieniądze, eskalacji nie ma żadnej. Więc rosyjski plan opiera się na tym, by zmniejszyć poparcie dla Ukrainy na świecie i ją przeczekać. Oczywiście jest to plan, który ma swoje wady. Na tych wadach planu Putina opiera się plan ukraińsko-europejski. Ukraina już dawno zaczęła minimalizować własne straty, choć akurat ten proces mógłby wyglądać lepiej. Tutaj przypominam odcinek, w którym omawiałem artykuł Bohdana Krotewycza, który stwierdzał, były naczelnik sztabu dwunastej Brygady, czyli Brygady Azow, stwierdzał, że no niestety ukraińscy żołnierze są jeszcze często wysyłani na szturmy bez większej potrzeby i niestety giną tam, gdzie nie ma po prostu takiego sensu taktycznego.
Więc tu Ukraina jeszcze ma wiele do nadrobienia, ale generalnie oni nie prowadzą dużych operacji ofensywnych prawie nigdy, tylko starają się siedzieć w obronie i tłuc przeciwnika z dystansu, żeby maksymalizować jego straty. Jednocześnie jednym z podstawowych ukraińskich działań i w tej chwili ja uważam, że krytycznie istotnym, są ataki dalekiego zasięgu, których częstotliwość w ostatnim czasie wzrosła. Są statystyki, które to pokazują, przy czym to jest istotne, bo my widzimy te udane ataki przede wszystkim. Więc jeśli rośnie liczba tych rejestrowanych ataków, to to niekoniecznie znaczy, że wysyłają więcej dronów, ale to oznacza, że więcej ich trafia, co tak czy inaczej jest właśnie tym efektem, który nas interesuje. Widzimy w tej chwili bardzo udaną kampanię wymierzoną w możliwości produkcji i sprzedaży paliw w Rosji. To ma duży sens. Widzimy kampanię wymierzoną w transport kolejowy, to jest także bardzo istotne, a jeszcze nie tak dawno Ukraińcy bardzo aktywnie atakowali fabryki rosyjskie, przede wszystkim zakłady od elektroniki wojennej i od chemii wojennej. Chemia wojenna to oczywiście przede wszystkim po prostu materiały wybuchowe i proch, czyli podstawa dla produkcji wszelkiego rodzaju amunicji. Jeśli ta kampania będzie się rozwijać, to będzie to przynosiło prawdopodobnie dobre efekty. Zwłaszcza że ma to wszystko połączony wpływ na gospodarkę rosyjską. Przede wszystkim na gospodarkę rosyjską wpływ ma sama wojna, same wydatki na rosyjską armię, które są potężne, wpływają na inflację, na dziurę budżetową, na wiele różnych kwestii, które można by tutaj długo wymieniać. Sankcje, izolacja międzynarodowa, choć bardzo mocno niedoskonała, ale jednak wpływa na zwiększenie kosztów różnego typu działań Federacji Rosyjskiej, w tym tych związanych ze zbrojeniami. Po prostu wiele Rosjan kosztowało i dalej kosztuje obchodzenie chociażby systemów płatności zachodnich. To wymaga dodatkowych opłat, żeby przelewać po prostu pieniądze w warunkach sankcji. Ludzie biorą od nich większe pieniądze, bo Rosja nie ma takiego wyboru jak wcześniej.
Musi też omijać sankcje, ukrywać dostawy, ma ograniczony dostęp do dostawców, więc oni domagają się wyższych cen. Tu można by tak długo wymieniać wpływ na rosyjską gospodarkę. Ja bym tutaj powiedział, że największym koszmarem dla tego państwa i teraz, i w przyszłości będzie gigantyczny cios w kapitał ludzki, bo tego się nie zastąpi, a na pewno nie szybko. Więc Rosja stara się przeczekiwać, ale ją to bardzo dużo kosztuje. Przy czym dodajmy, że działania hybrydowe przeciwko Europie, te kampanie informacyjne, dezinformacyjne, to kosztuje. Tego nikt nie robi za darmo. Więc to w pewnym momencie może się skończyć. Ukraina w tym czasie próbuje zwiększyć dla Rosji koszt tej wojny, jednocześnie zadając straty na polu bitwy i uderzając w przemysł i logistykę w głębi Rosji, i stara się Ukraina wzmocnić te ataki. Jak Europa próbuje w tym uczestniczyć? No tutaj przede wszystkim tymi standardowymi metodami, które nie są widowiskowe, my już do nich przywykliśmy, ale są w mojej ocenie tymi najbardziej poprawnymi, bo tak jak wspominałem wcześniej, nie dążą do eskalacji państwa europejskie, ale pomagają Ukrainie robić robotę. Tutaj możemy się kłócić, czy Europa mogłaby więcej, czy robi za mało, czy wystarczająco wiele, ale w tej chwili ta kłótnia nie ma większego sensu, ponieważ już parę miesięcy temu dowiedzieliśmy się, że dostawy dla Ukrainy zostaną utajnione i daleko nie o wszystkim po prostu wiemy. Karetka znowu u mnie. Tak czy inaczej Ukraina dostaje i sprzęt wykorzystywany na polu bitwy, i wsparcie w kwestii ataków dalekiego zasięgu. Przy czym tutaj pojawiły się w ostatnim czasie pewne nowości, na przykład Kijów Independent, dziewiątego września, Wielka Brytania ufunduje tysiące dronów dalekiego zasięgu dla Ukrainy, mówi minister obrony. Niemcy, ósmy, przepraszam, trzeciego sierpnia. Długodystansowa broń. Niem- niemieckie pieniądze dla Ukrainy na bojowe drony. Niemcy inwestują więcej w produkcję ukraińskiego uzbrojenia, szczególnie w drony dalekiego zasięgu. Tego typu wiadomości często przechodzą bez echa, bo to nie jest coś nowego. Jakby Niemcy wysłały pociski Taurus, to byłaby sensacja. A tak po prostu przekazują jakieś pieniądze, Ukraińcy za to robią drony Bober, Luty czy F P jeden i niszczą kolejne rafinerie. Swoją drogą to mogłaby być odpowiedź Polski na te dziewiętnaście dronów.
Uważam, że na przykład Polska mogłaby w, w postaci premiera, prezydenta czy kogokolwiek wyjść i publicznie powiedzieć: przyleciało do nas dziewiętnaście dronów, dronów ci u nas dostatek, te chętnie też przyjmiemy, ale się odwdzięczymy i fundujemy Ukrainie i tutaj, nie wiem, dziewięćset, tysiąc dziewięćset, dziewiętnaście tysięcy, no nieważne, ileś tam dronów, żeby liczba jakoś tam przypasowała, żeby było wiadomo, o co chodzi. I tak chcecie, to proszę bardzo, to my Ukrainie kupujemy tyle dronów, że wam zniszczą wszystkie rafinerie od Moskwy do Wołgi i radźcie sobie z tym. Choć można to robić po prostu ciszej, bez teatru. Europa unika konfrontacji i wielu ludzi ją o to oskarża, krytykuje. Do pewnego stopnia oczywiście ja także i uważam, że ta krytyka jest w wielu punktach zasadna, bo Europa prowokuje dalsze napaści, dalsze akty agresji, takie jak właśnie te drony na polskie, nie reagując w sposób wystarczająco stanowczy. Choć ostatnio pojawiły się ciekawe wypowiedzi o tym, że będziemy zestrzeliwać latające w naszej przestrzeni powietrznej samoloty i inne obiekty i że tam ostatnie ostrzeżenie dla Rosji i takie rzeczy, ale plan raczej polega na tym, żeby Rosję przeczekać. I przede wszystkim tutaj myślę, że i Ukraińcy, i Europejczycy, i w dużym stopniu ja, także mamy nadzieję na to, że uda się dotrwać do momentu, w którym w Rosji zaczną się jakiegoś rodzaju poważne problemy z budżetem, z którąś z branż, które są strategiczne dla Rosji, z po prostu możliwością dalszego finansowania tej wojny. Co dokładnie doprowadzi do takiej sytuacji, czy brak paliwa, czy spadek cen ropy na globalnych rynkach, czy co jeszcze, nie wiemy, ale na tym, myślę, polega tutaj plan. Doczekać, aż dla Rosji ta wojna stanie się zbyt kosztowna. Swoją drogą Donald Trump, znany bawiarz i gawędziarz, który, żeby nas ucieszyć, mówi bardzo różne, często sprzeczne rzeczy, niedawno powiedział, że trzeba dalej obniżać ceny ropy na światowych rynkach i wtedy Rosja skończy wojnę, bo nie będzie jej stać. Też jego administracja i on sam naciskają na Europę, żeby zakończyć zakup surowców energetycznych od Rosji i trzeba im to przyznać, wprowadzili na przykład wtórne sankcje na Indię w postaci dość zaporowych ceł na towary z Indii, które przybywają do Stanów Zjednoczonych. Więc tu wydaje się, że choć Donald Trump jest Donaldem Trumpem i nic na to się nie da poradzić, to jednak on też wpisuje się w tę strategię. Obniżyć zdolność Rosji do regenerowania zasobów i czekać, aż Rosja nie będzie w stanie dalej toczyć tej wojny. Myślę, że to jest interesujący moment, w którym obie strony konfliktu zdecydowały się przeciwnika przeczekać. Choć to wpisuje się w to, o czym rozmawiamy już dłuższy czas, o tym, że każda ze stron w każdej chwili może odczuć boleśnie efekt jakiegoś kryzysu, jakiegoś braku któregoś ze strategicznie ważnych elementów, które są konieczne do zwycięstwa w wojnie i która ze stron będzie w stanie przeczekać drugą. Tak naprawdę do dzisiaj nie wiemy i bardzo wiele tutaj zależy także od tego, jak tak zwany Zachód będzie Ukrainę wspierał. Przypominam, że to jesteśmy także i my, także to oddolne wsparcie ma tutaj bardzo duże znaczenie. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.